Kolejna część naszej zabawy dziesięć plus jeden. Dzisiaj odpowiadać będzie Paweł Ochota. Zaczynamy. Podaj pełną nazwę klubu.
S K P Bielawianka Bielawa.
Wymień trzech znanych piłkarzy Bielawianki z dwudziestego wieku.
Yy, yy, Daniel Chęciński, Robert Samek, Jerzy Łuczyński.
Wymień przystanki w Twojej podróży sentymentalnej po klubach.
Yy, a więc zaczynałem yy, tutaj w Bielawie. Yy, jestem wychowankiem Bielawianki. Później było Zagłębie Lubin, następnie Miedź Legnica, Chrobry Głogów, Bielawianka, Lechia Dzierżoniów i teraz po raz kolejny jestem w Bielawiance.
Najlepsi Twoim zdaniem piłkarze na świecie. Bramkarz, obrońca, pomocnik i napastnik.
Bramkarz Szczęsny, obrońca... Kurczę, tak aż tak bardzo nie oglądam meczy. Yy... Środkowy, obojętnie jaki?
Obojętnie.
Obojętnie? Yy... Nie wiem, obrońca nie wiem. Yy... Napastnik Messi, pomocnik Totti, tak dla Daniela. <laughs> No i to wszystko.
Ulubiona potrawa i napój?
Mm, potrawa to zupa pomidorowa, uwielbiam. O, może być. I napój, woda niegazowana.
Ile bramek w karierze zdobyłeś głową?
O, nie pamiętam, nie pamiętam. Ale głową troszkę było tych bramek.
Czy jesteś w stanie wymienić trenerów juniorów i trampkarzy Bielawianki?
Mm, Krzysiu Zając tylko w juniorach, to wiem na pewno. A trampkarze to, to jest... Aha, yy, Jacek Bielecki. I dalej nie wiem.
Nazwisko Twojego pierwszego trenera.
Andrzej Tkaczyk. Świętej pamięci.
Z kim z drużyny chciałbyś mieszkać na obozie lub zgrupowaniu?
A takie będzie?
Nie wiem, może.
Yy, no poprzednio jak było, jeszcze z czasów trzeciej ligi, to mieszkałem z Adkiem Moraszem. A teraz? Nie wiem, jeszcze nie myślałem nad tym.
Który z meczy w karierze zapamiętałeś najbardziej?
Hmm.
To chyba jeszcze za czasów Zagłębia Lubin juniora młodszego, jak graliśmy w Mistrzostwach Polski juniorów młodszych w półfinale. No i wygraliśmy ten mecz i awansowaliśmy do finału Mistrzostw Polski juniorów młodszych. To był dwa tysiące czwarty rok, no ale niestety polegliśmy z Lechią Gdańsk wtedy.
Okej, zanim przejdziemy do zadania, powiedz, kogo nominujesz w następnej kolejności.
W następnej kolejności chciałbym nominować trenera Alberta Połubińskiego.
Okej.
Poszło.
Cicho.